Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zareprezentuję Wam najgorszą aktualizację w historii gry. jeden dziewiętnaście. Po pierwsze, dodało to kontrowersyjny system zgłaszania graczy. Po drugie, na Bedrocku dodali filtr przekleństw, który działał tak beznadziejnie i wciąż działa, że naprawdę nie wiem. No nie wiem, na przykład mogliście otrzymać bana tylko za to, że napisaliście jedną literkę, która występuje w jakimś innym przekleństwie i to jeszcze w dowolnym języku. Co? Już dodatkowo nie mogliśmy nazwać swojego miecza Nightmare czy coś w tym stylu, bo ma początek Nig, a Nig jest początkiem od N-worda. A kontrowersyjny system zgłaszania graczy, no co jak co, ale dodawanie banowania graczy na wszystkich serwerach Realms, banowania im możliwości LAN i tym podobne, to naprawdę nie wiem. Przygotowałem specjalnie na to grafikę Agnes i Jong-un. Serio. To, co się stało po tym, jak Agnes stała się prowadzącą gry, jest jakaś masakra. Ale okej. Na razie wspomniałem tylko jeden dziewiętnaście jeden. A co z pozostałymi aktualizacjami? A co z aktualizacją jeden dziewiętnaście? To samo. Naprawdę, nie dodała ona nic nowego. O tym, że bagna kiedyś pojawią się w grze, wiedzieliśmy od czterech lat. O tym, że na, yy, o Wardenie wiedzieliśmy od dwóch lat. Naprawdę nic nowego.
Jedynym plusem moim zdaniem tej aktualizacji jest nowy drewno, które no, jest czerwone, a takiego oczekiwałem i dzięki niemu mogę przeboleć brak drewna wiśniowego. Ale jest to tak niesamowicie rzadkie, że to szok, naprawdę. Średnio trzy tysiące bloków. trzy tysiące. No a co jeszcze? Ta aktualizacja jeszcze dodatkowo dodała starożytne miasta. Wiecie, jaki to jest jedyny użyteczny item, który możemy tam zdobyć? Nowe zaklęcie. Nic poza tym. Nic. No bo kompas może jakoś się przyda, ale jest bezużyteczny na hardkorze. Za to z kolei ten. Płyta muzyczna to płyta muzyczna, tylko urozmaica grę, nie dodaje tutaj żadnych korzyści. Co jeszcze dodało? Kozie rogi, które miały się pojawić pierwotnie w jeden siedemnaście, zostały przełożone na jeden osiemnaście i na jeden dziewiętnaście. To samo z Wardenem i biomem Deep Dark. Ja naprawdę nie wiem, czemu oni z tym tak zwlekali. Ja rozumiem, że może to było dość ciężkie do zaprogramowania, no ale nie mogli nam w jeden siedemnaście dać tego jakoś niedokończonego i dopiero dać to, dokończyć to w późniejszych wersjach, nie? Jeszcze w aktualizacji miały się pojawić dwie rzeczy. Pierwsza to była kompletna nowość, której no każdy chciał i każdy po niej oczekiwał. Ale ja mimo wszystko i tak nie miałem za dużej nadziei, jeśli chodzi o tą aktualizację. Już nawet no podczas y, Mineconu wysłałem Jantinowi wiadomość, ta aktualizacja jest beznadziejna i nic nie doda. Ale mniejsza z tym, bowiem jeszcze dodała ona, miała dodać świetliki. A wy wiecie, czemu je anulowali? Bo są trujące dla żab.
Fireflies was originally part of the plan for the wild update. We wanted them to be a food source for the new frogs. But then we got great feedback from you guys in a lovely community, and you taught us that a lot of species of fireflies and firebugs that are out there are poisonous to toads and frogs. And of course, we didn't want to add that into our game. So we provided the frogs with a safer food source, the tiny slimes. And fireflies are sadly no longer part of the plans for the wild
Nie mogę w tych ludzi, ja naprawdę nie mogę. Nie mogli dodać po prostu, żeby tak jak zrobili to z papugami, że po prostu one po zjedzeniu ciastka się zatruwały nim i można było je karmić nasionami. Nie mogli tego zrobić tak? Ja nie wiem. Co jeszcze? No, no fakt, że aktualizacja to chyba najmniejsza aktualizacja, nie taka. Wiem, że zdarzały się mniejsze aktualizacje typu jeden dziesięć, które dodało na dobrą sprawę trzy nowe moby, jedną nową strukturę i nie mogę sobie przypomnieć coś tam, co tam jeszcze. Lub jeden piętnaście, które dodało tylko pszczoły i rzeczy z niej powiązane. No ale co jak co, te aktualizacje nie były, były tak jakby poboczne. Nie było oficjalnie zapowiedziane. Naprawdę, nie muszę tutaj chyba za dużo mówić. Ta aktualizacja to... A, jeszcze nie wspomniałem o lesie brzozowym. Wiecie wy, jaki głupkowaty pomysł wymyślili? Las brzozowy to był tylko koncept art.
As with the birch forest, that is a little bit different. At Minecraft Live, we did show some concept art with birch forest improvements. However, concept art is not a commitment, and this time around, birch forest improvement is not something that we have continued work.
No tak, no ale większość, jeśli nie wszystkie koncept arty się no tutaj sprawdziły. Wy wiecie, co jest jeszcze śmieszniejsze? E, ostatnio opublikowali taki post, e, gdzie opublikowali przerobioną grafikę. Tak, z tej, co była na Mineconie. I wy wiecie, usunęli z niej świetliki i las brzozowy. Naprawdę szacun. Trzymajcie się i cześć.